Modlitwa na śniadanie wielkanocne. Boże, w dniu dzisiejszym pokonana została śmierć i otworzone zostały bramy wieczności przez Twojego jednorodzonego Syna. Spraw, abyśmy wraz z Nim szczęśliwi zasiedli kiedyś do uczty niebieskiej w Twoim Królestwie. Prosimy Cię, zmartwychwstały Panie, daj nam tu zebranym razem przy stole, w naszej rodzinie i w gronie przyjaciół z wiarą przeżywać Twoją obecność podczas naszego świątecznego posiłku w dzień Twego zwycięstwa. Prosimy Cię, abyśmy mogli radować się z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu teraz i wieczności. Który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.